Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sponsorem odcinka jest Patryk, który będzie robił tailwhipa na stodole, którego jeszcze nie robił tutaj, także zobaczymy, czy się uda.
Nie robię tego gówna. Pokażę nowego trika.
A, Oppo Fredriksson. Dla tych, co nie zauważyli, co to było.
Bardzo. To mogę teraz Fredrikssona zwykłego zrobić.
Gratuluję. Tydzień temu po tym bajku ostatnim graliśmy sobie jeszcze jednego bajka z chłopakami i tam próbowaliśmy takie sztuczki, których jeszcze w nim nie robiliśmy i wyszły nowe rzeczy i zaraz wam pokażę. Na początek spróbowałem sobie coś prostszego, zaraz zobaczycie, a później to, co chciałem zrobić.
Włącz to mas, ale
Dobra, najpierw jedna rączka, a teraz dwie. No do tej double tire grała siedzi i teraz jakąś inną sztuczkę trzeba pokazać.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Reprezentant Pleszewa, co ty pokażesz?
Mogę zrobić oppo bara.
Bo jak tego Oliver jeździ na lewą z przodu, dlatego to jest jego oppo bar, jakby ktoś nie zauważył. A dawaj dzisiaj jeszcze coś bez nóg. No foota, dawaj, no foota, pod odcinek. Bo Oliver nie umie bez nóg robić, także próbuję go namówić.
No jeszcze jedna noga do puszczenia. Mam nadzieję, że to siądzie dzisiaj, będzie dzisiaj.
Musi. Trochę chyba podniosłeś, nie?
Coś to było, ale totalnie nie tak, jak chciałem. No to Mati mnie wyjaśnił właśnie w tym momencie.
No. I widzisz, musisz najpierw troszeczkę w górę, a później w bok, nie? A nie tak, że w górę albo w bok od razu. Aj.
Ojojoj.
Aj, nie ma odkupienia za te poprzednie próby.
Teraz tak źle wylądowałem, że mnie palec zabolał. Patrz, no mam spuchnięty ten a ten. Ten jest...
Faksy wam pokazuję, widzowie. Ale subskrybujcie kanał, bo idziemy po 10 tysięcy, a do końca tego miesiąca musimy wbić 1000, także subskrybować. Dawno nie robiłem, na Olsztynach fajniej to się robiło, jednak więcej czasu, więcej lotu, ale do zrobienia. Wow!
Ała, moja noga!
No, to było dobre.
O matko!
Wow!
Jakie Corey Rivera robi dobre części.
<laughs> Ładnie, ładnie pracuje kierownica. Przynajmniej cię ręce nie będą bolały.
Amortyzuje.
Wow! Ale na flat!
Co to było?
Znaczy na flat nie leciałeś, ale tak miałeś rower.
Patryk mi ukradł rower i boję się trochę o niego. Nie o rower, tylko o niego. I cyk, barspin.
Patrzcie, wraca po roku przerwy, zmienił rower z BMX-a na MTB.
<laughs>
<laughs>
Cyk, cyk i gleba. Raz, dwa. Jeszcze odwinął. Cyk. Wow, no foot sit grab.
To fajne, ale kiedyś double sit graba zrobimy. Jeszcze w tym odcinku.
Dawaj.
Dobre było!
No i siedzi. Jo.
Pierwsza trójka.
Oppo truja.
Trzymaj!
No, ten też ładnie już zrobi. Ej Patryk, bo ja bym coś spróbował. Nagrasz mi?
No, mogę.
Dobra. Ajajajajaj. Ale już trzymałem, tylko wrócić się bałem. Chyba łatwiej będzie, jak rzucę jednak tym rowerem, bo wtedy przynajmniej będę bał się ewakuować i może zdecyduję się na wciągnięcie. A tak to jest takie 50-50, że nie wiem, co zrobić. Ej, prawie, to będzie. To jednak nie jest takie trudne, tak wystarczy wrzucić go pod siebie i później już jak z nothinga wracać.
Jak u Mata Jonesa.
No.
Że łapali tutaj.
Tak, dokładnie.
Musisz wrócić, ciągnij to do siebie.
Trzeba wrócić, trzeba, ale przynajmniej trzymałem fajnie z tego.
O Jezus! Modli się przed rowerem.
Chyba za mocno go rzucam do przodu i się boję później wciągnąć.
Jo! Sadził!
Uff. Już myślałem, że nie zrobię, ale <laughs> jednak się udało. W końcu jakaś nowa szczunia siadła. Teraz tylko się nauczyć jeszcze wypchnąć ten rower, ale pierwsze musiałem sobie złapać, bo nie spodziewałem się, że w tej próbie to się w ogóle wydarzy. No, ustał, ustał.
O kurde, ja słyszałem.
No i oklaski rozdał. Chyba dzisiaj mi wystarczy wrażeń. Także subskrybujcie.
Dajcie lajka.
Instagramy w opisie. Widzimy się za tydzień w następnym. Siema!
Nagrywam, o kurde. Prawie zleciał, jak Daniela rower.